Panie Marszałku, Szanowni Państwo, głosowałem przeciwko piątce dla zwierząt i zagłosuję za nową piątką dla zwierząt. Ta ustawa, choć zawiera kilka dobrych przepisów, tak naprawdę jest uderzeniem w polskich rolników, polskich hodowców. Stoję murem za rolnikami, nic o rolnikach bez ich zdania. To jest ustawa, która otwiera drogę do zakładania lobbystycznych stowarzyszeń, na przykład jakiś lewak założy sobie stowarzyszenie Inspektorat Ochrony Zwierząt i będzie gnębił polskich rolników. Nie ma na to zgody. Ale skoro pani Kierzek-Koperska tak bardzo martwi się tym, że nie ma w polskim prawie prawnokarnej ochrony karpia, to chcę przypomnieć, że jest art. 38, jest ochrona każdego człowieka od poczęcia. Jeżeli pyta się pani mnie o człowieczeństwo, to ja sobie z panią pytam o pani człowieczeństwo. Pani zachęca do tego, żeby rozrywać dzieci nienarodzone, 8-, 12-tygodniowe aborcje. Do tego pani zachęca. A martwi się pani tutaj o karpia. Co z wami się po prostu dzieje? Co z wami się naprawdę dzieje? Pomodlę się za panią, bo naprawdę wszystko się pani pomieszało.
Dziękuję bardzo, panie pośle.